My jesteśmy, słuchajcie, już po rajdzie. Mój kierowca odpoczywa sobie właśnie i pomyślałem, że przygotowałbym dla niego coś dobrego, bo jest podobno bardzo głodny. Mareczek, jesteś głodny? Strasznie. Strasznie jest głodny. Słuchajcie, a więc przywiozłem karkóweczkę, zamarynowałem sobie karkóweczkę. Niestety bułeczek nie mam, ale mamy chlebek żytni i przygotuję dla Marka kanapeczkę drwala. Marek zawsze chciał spróbować moją karkóweczkę, a więc przygotowałem ją specjalnie dla niego. Mamy mały przenośnik, taki mały przenośny e, grill. E, grillujemy sobie akurat tutaj e, karkóweczkę. Ta już wydaje mi się, że będzie e, zaraz e, bardzo dobra. Ja dalej sobie śpi, a u nas już się e, zgrillował e, chlebek żytni. Jak widzicie, jest już zgrillowany dobrze. Kładziemy sobie, słuchajcie, na to. Kładziemy na chlebek sosik kieszonkowy, który przygotowałem oczywiście, słuchajcie, wcześniej. Na górę troszeczkę sałatki lodowej, do tego ogóreczki malutkie, konserwowe. Marku, powiedz, czy chcesz na ostro?
Jasne, że na ostro.
Robimy dla Marusia na ostro, nie ma najmniejszego problemu. Na taką ewentualność też jesteśmy, słuchajcie, gotowi. Kładziemy sobie e, papryczkę. Czy życzy pan sobie papryczkę e, także chili?
Ale tylko troszkę.
Oczywiście. Kroimy.
Jak nawet zostać na weekend?
O, tyle wystarczy, bo Maruś chciał troszeczkę. Na górę kładziemy sobie. Na to oczywiście jeszcze ze dwa kawałki pomidorka, słuchajcie. Troszeczkę kolendry, rukoli i na to idzie nasz kawał takiej karkóweczki. I słuchajcie, na górny sosik, już nieraz wam powtarzałem, sos Heinza Barbecue, to jest mistrzostwo świata. Musicie go spróbować, on pasuje z każdym rodzajem mięs, czy to żeberka, czy karkuwa, jest mistrzostwo. Polewamy sobie go na górę dosyć dużo. Ok, i przykrywamy. I słuchajcie, tak reprezentuje się nasza kanapeczka drwala na rajdzie. Mareczku, Jezus. Zobacz, skosztuj proszę cię. Gicior, oddaję. A wam jak podoba się taka kanapeczka? Napiszcie, kochani, w komentarzu. Pozdrawiam, miłego.